Zbieramy się?
Oj tak.
Ratchet i Clank Rift Apart, nowa gra od Insomniac Games, twórców między innymi nowego Spidermana i kolejny ekskluzyw na PlayStation pięć. Gra, którą ciężko jednoznacznie sklasyfikować, bo szufladkowana jako platformówka jest bardziej grą akcji z elementami platformowymi niż typowym platformerem. Przeznaczona jest dla graczy od lat siedmiu i o ile ci młodsi poradziliby sobie jeszcze z walką, to już niektóre zagadki mogłyby przysporzyć im nieco problemów. Dobrze też, że przy tym jest możliwość oznaczania celu, bo na półotwartych terenach i w momentach, kiedy ekran wypełniony jest całą masą animowanych szczegółów i postaci, można się po prostu tutaj pogubić. Znowu, treści przeznaczone są, myślę, że dla dzieci w każdym wieku, bo i mój czteroletni syn z zaciekawieniem oglądał, jak gram, i też ja bezpiecznie mogłem pozwolić mu przyglądać się grze, bo sceny walki są zrealizowane bardzo bezpiecznie i nie ma też momentów, w których mógłby się wystraszyć. Trafimy w pewnym momencie na Wolcika, który będzie nas ścigał, ale ostatecznie okaże się nie wcale taki zły. Nie ma tutaj rozlewu krwi i walczymy przede wszystkim z mechanicznymi przeciwnikami, rzadziej z żywymi poplecznikami Nefariusa, których animacje i tak wykonane są w taki sposób, jakby się przewracali. Znowu jeśli chodzi o rozgrywkę, to trochę żałuję, że nie zamieszczono więcej treści przeznaczonych dla starych wazonów takich jak ja, czyli grubo po trzydziestce. Jest ich po prostu zbyt mało, takich mrugnięć okiem i ukrytego humoru.
Tak się kończy puszczanie asystentów na urlop tacierzyński.
Szybko! Nie dajmy
Przez to rozgrywka, śmiało powiedzieć można, skierowana jest raczej dla młodszych odbiorców. No ale jest miło, przyjemnie i kolorowo. Większość i tak kupi grę przede wszystkim dla pokazu możliwości nowej maszynki Sony i po to, by przekonać się o jej możliwościach graficznych. I tego grze nie można odmówić, bo wygląda obłędnie i niczym nie różni się od najnowszych animacji. Historia jest dość prosta, z prostym przekazem. Głównie widać, że tworzona była właśnie dla tych wizualiów, a więc graficznych fajerwerków i prezentacji różnorodności światów. Myślę też, że podobnie jak Insomniakom udało się w stu procentach oddać klimat Spidermana, tak z powodzeniem udałoby im się to powtórzyć z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Bajkowy klimat, ale nawiązujący bardzo do sagi Lucasa, dosłownie wylewa się tutaj z ekranu. Tym bardziej uczucia są silniejsze po obejrzeniu choćby Mandalorianina, choć wiem, że pomysł Ratcheta i jego małego przyjaciela zrodził się o wiele wcześniej, ale myślę, że twórcy zauważyli te podobieństwa i umiejętnie je wykorzystali. Są tu nawiązania do znanych miejscówek stolicy Coruscant, którą przypomina pierwsza lokacja rządzącą przez potężnego imperatora i odpowiednika doktora Nefariusa z innego wymiaru. To on, jak usłyszymy w audiologu pani Zurkon, zniszczył Skarcu, której szczątki unoszą się w galaktyce, przez co wygląda jak zniszczona gwiazda śmierci. Wśród nich znajduje się lokar Zurkiego, który zupełnie jak kantyna jest miejscem neutralnym dla wszystkich szumowin, przemytników, piratów i członków ruchu oporu, do którego należy nowa postać Lombaksica Rivet, która jest żeńską wersją Ratcheta. Są walki w powietrzu, szkoda tylko, że nie za sterami statków, tylko z grzbietu smoczycy, bo niszczenie powietrznych statków pociskami z jej paszczy wydającej dźwięk jak X-Wing średnio myślę tutaj pasuje. Takich właśnie nawiązań fani mogą doszukiwać się sporo. Rivet też niczym nie różni się od Ratcheta. Nie ma żadnej różnicy w sterowaniu obu postaciami, tak samo w inwentarzu i dostępie do broni i gadżetów. Zakupiona u pani Zurkon broń ląduje automatycznie w ekwipunku obu postaci z tą samą nawet ilością amunicji, bez względu kto ją zakupił. Gramy nimi na zmianę i zagramy podobną ilość czasu. Znowu robocik Kit, na którego trafi Ratchet, jest odpowiednikiem Clanka i obydwaj mają swoje epizody, zresztą takie same w postaci misji pobocznych i zagadek z kulami o różnych właściwościach, które musimy ułożyć tak, aby przeprowadzić duchy, zwane tutaj ewentualnościami, z punktu A do punktu B, tak by otworzyły one obwód. Przypomina to zagadki logiczne ze Spidermana, gdzie też musieliśmy zasilić obwód, wykonując kilka z dostępnych ruchów. Podobnie jest z misją usterki, robocika, którego wprowadzamy w system po to, by likwidowała wirusy, co sprowadza się do strzelania w nie z działek. Poruszanie się przypomina misję z mechanicznym pająkiem w Spidermanie, którym podsłuchiwaliśmy rozmowy. Wtórność tych misji sugeruje, że zabrakło na nie trochę pomysłu, po to tylko, żeby urozmaicić trochę bardziej rozgrywkę i szczerze, ja wynudziłem się w nich jak mops, niestety. Z jednej strony jeszcze więcej strzelania, z drugiej misje Clankiem i Kitem są proste, mało ciekawe i do tego powtarzać trzeba je kilkukrotnie. Przejdźmy jednak do dania głównego, bo myślę, że większość ciekawa była i tak pokazu możliwości nowego PlayStation pięć i to się udało. Do wyboru są dwa tryby graficzne ze stałymi trzydziestoma klatkami i śledzeniem promieni, albo w sześćdziesięciu klatkach i dodatkowo z zachowaniem funkcji śledzenia promieni, za to niższą rozdzielczością, albo wyższą kosztem pozbawienia funkcji śledzenia promieni. Cieszę się jak dziecko, bo pamiętam czasy pierwszego mojego peceta, później PlayStation jeden i to jak marzyliśmy, by gry wyglądały jak ówczesne filmy przerywnikowe, które i tak dzisiaj wyglądają średnio. Te oczywiście poszły o wiele dalej. Rift Apart wygląda jak najładniejsza animacja od Pixara, w dodatku filmy płynnie przechodzą w rozgrywkę, a postacie dalej kontynuują swoje kwestie, komentując wydarzenia. Grafika jest obłędna i to jest na pewno jedna z gier, przed którą możecie na rodzinnym zjeździe postawić swoje dziecko, włączyć i powiedzieć: patrzcie, to się dzieje naprawdę, To jest gra. Wrażenie robi przede wszystkim kolorowy, piękny, animowany zamęt związany z walką. Atakuje nas zawsze sfora różnej maści przeciwników, każdy oczywiście posiada własne przekoloryzowane, za to bardzo bajkowe animacje, rzucając w naszą stronę zaczepne hasła, albo po prostu komentując całą sytuację. Kolorowe efekty strzałów, które prócz zadawania obrażeń wchodzą w interakcję z otoczeniem, odrywając liście z roślin, niszcząc skrzynie, z których wylatują dobra, w tym waluta, czyli metalowe śruby, które Ratchet i Rivet przyciągają jak magnes. Wcześniej latają one, zanim trafią do naszej kieszeni. Między tym wszystkim biegają jeszcze postacie poboczne. Piękna demolka. Błędy w większości zostały wyeliminowane, albo po prostu ja na nie nie trafiłem. Z dwa, może trzy razy któryś z przebiegających pobocznych robocików zaciął się na ścianie, ale to malutki szczegół, w szczególności zważywszy na to, ile dzieje się na ekranie. Do tego wszystkiego odczucia potęgują możliwości nowego pada i wibracje, które zrealizowane są bardzo dobrze. Czuć ruch postaci, czy przede wszystkim różnice w efektach strzałów. Wykorzystano poza tym możliwości w niektórych broniach, na przykład snajperce, bo przykładowo wciskając mocniej lewy spust spowoduje spowolnienie czasu, aby dokładniej można namierzyć przeciwnika. Lekkie wciśnięcie prawego spowoduje pojedynczy wystrzał z broni, a mocniejsze wyzwala serię pocisków. Na przykład lekkie przyciśnięcie spustu w miniganie będzie nim obracało, a dopiero po przełamaniu oporu zacznie strzelać. Dla każdej broni będą to zatem inne doznania. Do tego z głośnika wydobywają się dźwięki, które jeszcze bardziej to wszystko potęgują. Ratchet i Clank muszą jednak w tej kwestii ustąpić Astrobotowi. Szkoda, że możliwości pada nie zostały wykorzystane w pełni, tak jak zostały wykorzystane właśnie w botach. Nie wykorzystano w ogóle panelu dotykowego, tam użyto nawet głośnika w padzie do dmuchania po to, by zasilić wiatrak w statku. Kurde, ta gra aż prosi się o takie rozwiązania. Na przykład dmuchając, dmuchiwalibyśmy część przeciwników z planszy, nawet używając do tego którejś ze specjalnych broni albo gadżetu. Myślę, że i tak większość będzie zadowolona, ale po ograniu Astrobota nie ma już po prostu efektu wow i nic nie jest takie samo. A to właśnie platformówki są moim zdaniem najlepsze, by wykorzystywać możliwości pada w stu pięćdziesięciu procentach, tym bardziej w ekskluzywach. Okej, co nieco zatem o soli rozgrywki, czyli o broniach i strzelaniu. Jest ich aż dwadzieścia i każdy, myślę, znajdzie tutaj swoje typy. Podstawową jest mega strzał, który towarzyszy nam od początku i wystrzeliwuje pojedyncze plazmy, a po mocniejszym wciśnięciu całą serię, za to mniej celną. Bynajmniej na początku, bo statystyki każdej broni możemy podnosić w określonych kategoriach, poprawiając słabe i mocne strony każdej z nich. W przypadku mega strzału będzie to właśnie celność serii pocisków. Bardziej zakręcone, które przy tym wyglądają mega efektownie, to zraszacz, który oplotuje przeciwników, zadając im dodatkowe obrażenia kwasem, i soplownica, która zmienia ich w bryłę lodu. Tym bardziej wygląda to mega efektownie, kiedy bryły z uwięzionymi przeciwnikami prześlizgują się po planszy, a tyczy się to też bossów i wszystkich większych przeciwników. Są takie, które odwracają uwagę wrogów, na przykład pan Grzybek strzelający z paluchów, rękawica zagłady wystrzeliwująca jaja z agentami, które dopadają wszystko w koło, czy bombardier, który wypuszcza drona z bombami. Są mocniejsze działa, zresztą najskuteczniejsze. Drąży stado, wystrzeliwujące ogara i szczeniaki, przekopujące się w stronę przeciwnika, poszczykując przy tym w trakcie drogi. Druzgowybuch, wystrzeliwujący granaty i pan pokoju strzelający rakietami. Czarnodziurka, czy znowu to minigun strzelający seriami pocisków, a po ulepszeniu aktywuje też czarne dziury. Mniejsze zabawki to kat, sprawdzający się na bliskie odległości, strzelający z jednej albo czterech luf. Na dłuższe odległości łowca głów, czyli po prostu snajperka. Zderzacz megatronów, który po naładowaniu strzela wiązką energii, rykoszet, którego pociski rykoszetują i trafiają wrogów po kilka razy, pioruner strzelający elektrycznymi igłami zdolnymi objąć także innych pobliskich przeciwników i odpieracz próżniowy, który aktywuje osłonę i strzela wiązką energii na niewielkie odległości. Można nim też łapać fragi przeciwnika i odsyłać. Poza tym jest jeszcze piłomiot strzelający ostrzami, które odbijają się i zadają obrażenia, a po zebraniu wszystkich szpiegobotów ukrytych na planszy będziemy mieli możliwość zakupu pani Zurkon specjalnej broni żubra, który otwiera portal, z którego wydobywają się przedmioty i nie tylko. To z nim wiąże się najwięcej easter eggów, bo wypadają na przykład roboty z Horizona, czy bohaterowie platformówek takich jak Sly czy Jak i Daxter. A po ukończeniu całej gry i rozpoczęciu rozgrywki od nowa z pełnym arsenałem, dodatkowo otrzymamy jeszcze dwie dodatkowe bronie. Pikselomat, pikselizujący wrogów, świetna sprawa, bo oprócz wizualnego efektu przeciwnicy wydobywają dźwięki jak z Wolfa trzy D i Bombker, który podobnie jak druzgowybuch wyrzuca granaty, które wystrzeliwują mniejsze mikrogranaty. Każdy więc znajdzie tu coś dla siebie. Broń możemy levelować maksymalnie do piątego poziomu, a w New Game Plus o dodatkowe pięć poziomów, choć ma to już mniejsze znaczenie, bo nie dochodzą żadne dodatkowe efekty. Dla przykładu, po rozwinięciu pana Grzybka do piątego levelu zmienia się jego nazwa na Pani Grzybek i od tej chwili w duecie pruć będą do przeciwników. Ulepszeń dokonujemy u pani Zurkon w zamian za kryształy rarytarium, które zbieramy. Jedyne, do czego mogę się przyczepić w tym segmencie rozgrywki, to koło wyboru broni, które zostało podzielone na trzy mniejsze, przez które przechodzimy górnymi spustami. Mocno to niepraktyczne i znacznie wygodniej wybierałoby się broń z jednego dużego koła. Plusem natomiast jest możliwość przypisania czterech ulubionych broni do krzyżaka. Rozwój naszych bohaterów polega jedynie na zwiększeniu ich paska zdrowia, ale po zebraniu złotych śrubek, które prócz wizualnych zmian, na przykład zmiany wyglądu broni, a nawet wylatujących śrub na inne przedmioty, zmiany filtrów obrazu, choćby na retro albo dodaniu trybu R P G, po którym z wrogów wylatywały będą punkty obrażeń, dodają jeszcze dwa kody na nieśmiertelność i nieskończoną amunicję, które bardzo ułatwiają rozgrywkę. Szczególnie jest to pomocne, jeśli chcemy wymaksować grę i zdobyć wszystkie trofea, co jest też możliwe po ukończeniu głównego wątku. Elementem, który zapowiadał się przełomowo i który miał być tym wizualnym efektem wyrywającym nas z kapci, są wyrwy w wymiarach i płynne przechodzenie pomiędzy światami. Robią faktycznie ogromne wrażenie, ale w oskryptowanych momentach, na które nie mamy wpływu. Fakt, że płynnie jesteśmy przerzucani między światami i te zmiany lokacji są widowiskowe, Podobnie też rzecz się ma z kryształami, które po uderzeniu młotkiem zmieniają świat w jego alternatywną, wyniszczoną wersję. Wiążą się też z nią pewne zagadki logiczne, bo przykładowo przejście w jednym wymiarze może być zamknięte, ale niekoniecznie w drugim i trzeba tak lawirować pomiędzy wymiarami, aby znaleźć wyjście. Są jeszcze kieszenie wymiarowe, które otwieramy po wciśnięciu lewego triggera, a po drugiej stronie znajdują się już typowe sekcje platformowe, na końcu których znajdują się nagrody. Największy wpływ mamy na żółte wyrwy, które przydają się w trakcie walki, bo możemy je złapać i przyciągnąć do siebie, zwiększając albo zmniejszając dystans z przeciwnikami. Trochę, myślę, twórcy bardziej mogli pobawić się tymi elementami i dać graczom większy wpływ na rozgrywkę. Dobrym przykładem, myślę, byłaby ucieczka przed przeciwnikami, ratowanie się uderzeniem w kryształ, przechodząc w równoległy wymiar. Był tylko niestety jeden taki moment w trakcie ucieczki przed Voltem. Ciekawe byłoby też używanie wyrw i więzienie naszych wrogów w innych wymiarach i zamykanie ich za sobą, albo otwieranie wyrw, za którymi znajdowałyby się pułapki. Robią one zatem głównie wizualne wrażenie i taki chyba był zamiar projektantów i to też jest spoko. Nie tylko wizualnie gra wygląda jak animacja, ale też brzmi idealnie. Sebastian Cybulski, a więc stary dobry Ratchet, który sporo daje z siebie też w innych grach z ostatnich lat, Rivet, czyli filmowa Lara z dwa tysiące osiemnastego roku, albo cyberpunkowa Evelyn.
Czy to nie dziwne, że urządzają to dla nas? Przecież nie osiągnęliśmy ni... Twój Nefarius wygląda całkiem jak mój.
Stara dubbingowa gwardia, czyli Mirosław Wieprzewski w roli Nefariusa, który brzmi identycznie jak bajkowy Gargamel Wiesława Drzewicza, czyli skojarzenie jak najbardziej okej, bo do typowego złola z bajek, ale i młodsi dają radę, między innymi super głos Karola Gajosa w roli Śmieciobota. Mimo wszystko to kawał dobrej roboty i pełen sztos. Powiedziałem o tym, że w młodości marzyliśmy o takiej grafice jak w Ratchetie. Z drugiej strony pamiętam wywody często graczy i recenzentów nad wyższością gameplayu i właśnie tego miodu płynącego z rozgrywki nad grafiką. I muszę przyznać, że mimo pięknej oprawy i graficznych fajerwerków, sama rozgrywka jest dobra, tylko i może aż tylko dobra. Niestety pięknie wyglądające potyczki na dłuższą metę potrafią znużyć swoją powtarzalnością. Ich przebieg jest zawsze podobny, tym bardziej jeśli sami używamy swoich ulubionych broni. Nawet mini-bossowie się powtarzają, a jeśli nie wizualnie, to atakują w ten sam sposób. Zero słabych punktów, tylko redukowanie paska zdrowia. Światy są piękne, różnorodne, ale rozgrywka mocno powtarzalna. Sporo tutaj strzelania i tych samych urozmaicaczy i misji pobocznych, a za mało moim zdaniem sekcji platformowych i zagadek. Nie do końca wyszły też sekcje półotwarte i przemieszczanie się chyżukami, które irytowały właśnie w tych momentach swobodnego przemieszczania. Blokowały się często na niewidzialnych ścianach, choć z mapy wcale nie wynikało, że nie ma możliwości przejazdu w tych miejscach. Może trochę w tym momencie narażę się fanom, ale sam się do nich zaliczam, albo po prostu się starzeję, ale oczekuję już po prostu czegoś więcej niż tylko piękna grafika, o której zresztą marzyłem i Ratchet i Clank znowu podnoszą tą poprzeczkę bardzo wysoko. Przejście gry ze zebraniem wszystkiego zajęło mi dwadzieścia godzin, ale ten czas podbiły wyzwania arenowe Uzurkiego, za które otrzymujemy nagrody.
Jest to, myślę, idealny czas, by spędzić go miło z Lombaksami i ich przyjaciółmi, kończąc tytuł z przyjemnością. Nie ma w grze trybu multiplayer i możliwości kooperacji z drugim graczem, czego chyba najbardziej możemy żałować, a do ponownego rozpoczęcia zabawy zachęca już tylko możliwość przejścia jej z całym ulepszonym arsenałem i zabawa dwiema dodatkowymi sztukami broni. Jeśli chodzi o moją ocenę gry, to w pełni zasłużone maksymalne oceny dziesięć na dziesięć dla grafiki i oprawy audio, w tym za polski dubbing. Jeśli chodzi o rozgrywkę, to oceniłbym ją na siedem, głównie z uwagi na powtarzalność i wtórność misji pobocznych. Zatem moja ocena końcowa dla Ratcheta i Clanka to dziewięć na dziesięć. Bardzo dobra gra dla każdego fana gatunku, dość zresztą oryginalnego i niepowtarzalnego, bo póki co nie ma drugiej takiej i tak ładnej, w której postrzelamy z dwudziestu giwer. Dzięki wam zatem za obejrzenie materiału, pozdrawiam was, heja!
Słuchajcie, kamraci, dostaliśmy w kość! Rozwalcie statek bez względu na wydatki!
Jesteś pewien?
Dość tego! Wyślę was do serca supernowej!